Ja dzisiaj dostałem zupkę, ale oczywiście już zamieszałem łychą i nie wygląda tak pysznie, jak wyglądała wcześniej. A to będzie jutro, bo składam właśnie odcinek. Pozdrawiam. Dzień dobry, dzień dobry. Lecę. Ale lecę sobie coś kupić do jedzenia, bo w sumie już tak długo siedzę. Nie, no ja tam coś kupuję, ale tak mówię, do marketu wreszcie wejdę. Także większe zakupy. Oby nie, ale teoretycznie. No, muszę uważać, żeby się nie rąbnąć w głowę. No i co? I lecę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. To ma jakiś lampa, ale to chyba używany jest, czy jak? Muszę tu... A nie, dobra. Z czasem będę musiał się tym zainteresować. To takim... Tam niechcący zajrzałem. I to tak szybciej niż później. Co? Coś tam krzyczą. Jeżdżą, krzyczą. Wymieniają akumulatory. <clears throat> No, ja też powinienem jakiś akumulator wymienić. No, o, tu jest taki ryneczek. Ja nie wiem, ja go znałem, znaczy widziałem wcześniej, ale zapomniałem. Ale to jak będę wracał z supermarketu, to tu wejdę. Ale coś, co jest z tymi owocami? Brakło owoców na świecie, czy coś jaka, ja może się jeszcze nie. Chyba tak, bo tu widzę pusto, tu też. Nie no, muszę ewidentnie. Ale wszyscy już też nie śpią. Co to się porobiło? Stolica. Rozpasanie. Dobra, muszę kończyć. Bo ten mi to będzie z pół godziny wjeżdżał teraz. Dobra. Jestem. Jak tylko wszedłem, od razu głodny. Znaczy głodny byłem wcześniej, ale teraz podwójnie. Jezu. Znowu pieniądze. Nie, tu nawet nie idę. Znowu pieniądze. Oczywiście. No mówię, jakoś wcześniej jest wszystko jeszcze takie... <laughs> Nie rozruszali się jeszcze. No zjadłem coś, ale to... Nawet nie wiem.
Bida jakaś. Bo nawet widzę mięso pomrożone, nie rozumiem. Dobra, ja nie będę kręcił, bo tu panowie widzę, że oni się jakoś rozwijają. Może jakaś jest dzisiaj sardynkę jakąś, czy jak? Może jakieś jest znowu święto i dlatego coś nie tego, no. Pozdrawiam serdecznie. Tak jeszcze szybciutko. Tak sobie myślałem o rybce i faktycznie taką rybkę sobie kupię. Makrelka upieczona z chili za dolarka. 20, no. Dobra cena w sumie. A tu jest taka ciekawostka. No, raz, że drożej, to już w ogóle nie wspominam. No to jakieś bitki są w środku. A to jest za 1,5. To jest za 2,5. No może tam z jeden czy dwa są trochę mniejsze. A! Jakieś inne są. Inny kraj pochodzenia. No dobrze, pozdrawiam. No dobrze, nie kupiłem tego arbuza. Mówię o tym za 1,5, bo przecież nie tego za 2,5. No, mam nadzieję, że na tym ryneczku się otworzą. Chociaż minęło ile? Z 15 minut. Ale dobra. Zobaczymy. Czekam na telefon od Siny. Sina oczywiście dzwoniła już, ale nie przy tym drzewie stanęła, gdzie trzeba. I mówię, idź, bo oszaleję, jak znajdź dobre drzewo z internetu. To idzie właśnie gdzieś tam. A dobrze, coś tam nagram, bo mam urwanie. No wiadomo. Tam mi brzęczy jakiś ekspres, to, czy młynek, czy co tam jest. Bo pani szykuje jedzenie i słusznie. A czytam właśnie, odpowiadam na komentarze i tak dalej. No i ktoś tam pisał, dobrze, że gdzieś uciekłem tam od kogoś. Pozdrawiam serdecznie, tak czy inaczej. Bardzo dziękuję za komentarz, <laughs> ale ktoś pod nim <laughs> napisał, że ale nietaktownie. <clears throat> Ale że nietaktownie, więc no, ja uważam, jak się ucieka, to <laughs> tam nie ma znaczenia, czy taktownie, czy nie, jak się ucieka, oczywiście jeszcze raz powtarzam. Tylko po prostu trzeba i tego, nie? <laughs> No, pozdrawiam, dziękuję wszystkim, pozdrawiam. Tak mi tylko przyszło. Nudzę, znaczy, nudzę się, no nie nudzę się, no czekam na Sinę, znaczy na jej telefon. Oglądam sobie Ile wyciągają tutaj panowie. Widocznie tego drzewka nie znalazła z dobrym tym, albo coś tam mamie pomaga, albo coś, albo coś. No nie wiem, nie mam łączności. To mnie najbardziej denerwuje, że... Znaczy ja się w ogóle nie denerwuję, ale teoretycznie. Gdybym mógł mieć taki bezpośredni, że tak powiem, teraz dzwonię i się dogaduję. Popłukam sobie paluszkami, no bo tyle mogę zrobić. No. Pozdrawiam serdecznie. A tak sobie <clears throat> czytam dalej. Znowu ktoś, że uciekłeś z dzielnicy Phnom Penh. Co z tym uciekaniem? Wy macie jakieś... Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. A jeszcze, bo tak staram się ustawiać. No nie wiem, nikt w sumie mi nie napisał w komentarzach, że jest lepiej czy gorzej. A ja już żyłuję swój telefon. Znaczy nie mój, ale teoretycznie. Do maksimum możliwości. Nikt mi nie napisał, czy no naprawdę, czy jest lepiej. Także pozdrawiam. A jeszcze sobie nagram. Czekam na mojego pana od kaczek. Zaraz wyjdzie, że ten, kto poszedł do sklepu, to uciekł z domu, a ten, kto wyszedł ze sklepu, to uciekł ze sklepu. No. Nie, nie, nie. Ja nie uciekłem. Nigdzie. Jestem cały czas. Jeszcze długo, długo. A ja tam nagrywam. Oczywiście muszę przerzuć coś, czego jeszcze nie tam kupiłem w tym markecie, jak widzieliście. What is this? Chili.
Yes. Now I cooking name Khmer curry. You know curry?
Khmer curry, yeah. Curry, yeah. Of course.
Yes.
No dobra, dobra. Normalnie bym się wtrącił, ale się nie wtrącam, bo tym razem nie mogę. Ale moim zdaniem, chociaż nie wtrącam, a właśnie. Za mało rozgrzany ten. No ale to nie ja powiedziałem. What is it? Fish, right?
Yes, please.
Okej. No dobrze, ja tam sobie paróweczek jakiś kupiłem. A idź to w cholerę. No ale dobra, paróweczek i tam pojadłem. No, jeszcze nie pojadłem, ale zostałem zawołany, żeby zrobić video. Hello.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hello. <laughs>
So, you miss Michał?
Yes, I miss Michał.
Yeah, we talk with me. I mean, probably you talk every day, but
Today and morning, Michał say good morning.
yeah, very nice of him.
No dobrze, także chili, chili. So you're gonna put the fish or you're gonna put the beef?
No, this.
Beef.
Yes.
No to ja znowu się nie chcę wtrącać. I się nie wtrącam oczywiście. Ale jeżeli to, bo to jest taka pręga. Jeżeli to się z godzinkę nie porobi, to będzie bardzo pyszne. No. Okay, so when you put the beef, I make the...
Yes.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I co?
Hmm?
Nie zna tego jeszcze pani. Pani szefowa kuchni już mnie wzywa, żeby... So what you put it now inside?
Yes.
Yeah, I know the beef, but the meat. But what was the beef for? Co tam pani wsadziła? Bambusa pewnie jakiegoś. <laughs> Bardzo proszę. <laughs> No. The chili. When I smell the chili, make me like... <coughs>
Yes. <laughs>
No, jest ostry, ostry bardzo. Co to jest to?
This one?
Nie. Bambus shoot?
Yes.
No właśnie. No i co?
And soon I this one ខ្ទិះដូងខ្ទិះ coconut.
Oczywiście. Milk, coconut milk.
Milk. Yes.
Yeah, okej. I ja oczywiście poza kamerą, ale już teraz przed kamerą, zapytałem pani, what is this?
Milk. ណែមខ្មែរស្ករត្នោត
Sugar.
Yes, sugar.
No, tak, żeby nie było jakichś wątpliwości, że wszystko z cukrem jest. Znaczy, no. No dobra. So you call Sina? Sina call you. She's coming?
Yeah.
Because she called me too, and I still waiting.
Yeah. But I don't know what time she come.
I know. I mean, I don't know too, but I know, then I don't know. No właśnie, wiem, że nie wiem. A idź to w cholerę. No jak najszybciej trzeba to mieszkanie wynająć jakieś tam gdzieś. Teraz też się nie mogę ruszyć, bo... No bo co, no, gdzie mam się ruszyć, jak ma niby przyjechać, a nie wiadomo, czy mam przyjechać. So I think we wait now for a little bit, eh?
Yes.
Okej. Nie no, wygląda dobrze, tylko mówię, że moim zdaniem godzinka powinna być, no. And this is for later, I guess.
And yes, later.
Czyli rybka na później.
No to jest.
I don't know.
But later you make some color and this and yeah, of course, of course. Okay.
Okay, Do widzenia.
Thank you. Do widzenia. O. Ja muszę wejść, bo coś poczułem. I smell something. You add something more or not?
Yes.
A, czyli dobra. Troszkę brakuje komunikacji, ale nie, ja to rozumiem. Czyli, but you put some water or vinegar or something? No.
No.
Just like this.
Yes.
So maybe this, put it inside?
Yes.
Is possible? Okay. A tak sobie patrzę. Ja nie lubię wyrzucać. I jak widzę, że coś... No do tego prawie nigdy... <laughs> Nie, no, nie oszukujmy się. Tutaj widzę też jest lekcja. Nie oszukujmy się, no bez śmiechu, chichu. Ale no często tak było i jest cały czas, że co tam widzę właśnie starszego w lodówce, nie znaczy, że niezjadliwego, absolutnie. No to ja wcinam. A, teraz mi się przypomniało, bo sobie pukam paluszkami oczywiście. O. Nie będę pokazywał, ale że mówię, pójdę sobie do marketu dużego, to kupię po pierwsze jedzenie do lodówki, a po drugie nożyczki. Takie małe, takie kosmetyczne nożyczki. No <laughs> i zapomniałem, no tak. A to pójdę drugi raz, nagram. No cóż, znaczy nie cóż, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Po raz kolejny ja sobie chwilowo oczekując na telefon od Siny, już jest późno, już mi paluszki chodzą, a bacham sobie w taką gierkę. Jak ktoś widzi, to widzi i poznaje. Pozdrawiam. Dzień dobry, dzień dobry.
Yeah,
Ej, ja tak sobie tu niby o gierce gadam, tu o czymś. Aha. You put, that's it? Znaczy, that's it is okay.
Possible.
Coś bym podkradł jeszcze. No to widzę, że ja nie podkradam, tylko ktoś mi podkradł moją puszkę makreli, no ale dobra. Odnajdę ją jutro. Okay, nice. So how long we wait more?
1 Hour.
Good.
Yes.
No czekam na tą Sinę, niech... No niby dzwoniłem, potem mówię i zmień drzewo, bo ten internet. I dupa. I pytam, Sina no call? Sina call no.
No.
Co ona tam? Coś tam zbiera, czy co, może z tą wodą walczy. Ja oczywiście, jak tylko, bo ja wczoraj zapomniałem. No bo z pamięci mam problem, ale dzisiaj muszę jej przypomnieć, że jak przyjeżdża, żeby to mieszkanko obejrzeć, to niech tej wody nas znosi ile się da, no. Może do sąsiadki do sklepu wstawię, sprzedam. I tak to, co tam z tego będzie, tam dolar, czy dwa, czy trzy, czy pięć, to i tak pójdzie tam gdzieś. No, tam, no nie wiem na co, no, nie, że ja tego nie wezmę. No. No. Ja kokoska, bo tak naprawdę to już ze 2 tygodnie kokoska nie piłem. Tam sobie oglądam. Kto widzi, to widzi. Pozdrawiam. No i co? No jest zupka, jest. Ja sobie ukroiłem chleba. Tutaj pani od razu sprząta. Zupka się... Ja już, to niby ma potrwać jeszcze chwilę. Ja już nie czekam tam. Jestem głodny. I don't wait anymore. I wanna eat now.
Yes.
<laughs> No, także ukroiłem sobie chleba tu i thank you for a coconut. No wiecie, no owoce i owocami, wszystko dobrze, ale chce się czegoś takiego, żeby się człowiek najadł. We wait for the Sina. Anyway, yeah?
Yes.
Nie wiem. Zaginęła w akcji gdzieś. A, no, I don't wanna meat. Give me the soup. Ja, tak, ja bardziej, bo tego chleba chcę sobie pojeść. Ja bardziej bym wolał taką rosołku trochę. No, może z curry, może z curry, może z czymś tam. A rosołku. Niż tam gulaszu się najeść. Pozdrawiam. Pozdrawiam. <laughs> Uśmiechnięta. No dobrze. Dobrze. Znaczy nic nie dobrze akurat. Nie mogę się dodzwonić do Siny. Nie, o Jezus. A tylko włączyłem telefon. <laughs> No dobra, tu jakieś stany. Pan zaraz zaczął pukać. Nie mogę się dodzwonić do Siny. Ona do mnie może, ale nie dzwoni. Nic, no. Ona coś wczoraj wspominała, że może nie dzisiaj oglądanie mieszkania, może następnego dnia, ponieważ tam ktoś tam, coś tam. No nic, no. W sumie wczoraj się nachodziłem, najeździłem. Dzisiaj taki luźniejszy dzień. Czekam, no czekam. Jak będzie akcja, to wracam do akcji. Jak nie będzie, To ją stworzę. <laughs> Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Nowe wzory koszulek. Do usłyszenia jutro.